Tworząc A dwa, inżynierowie Audi zbytnio skupili się na elektronice. Układy takie jak centralny zamek, klimatyzacja i system nawigacji audio są bardzo podatne na awarie. Ale szklany panel dachu Open Sky jest najdroższy w naprawie, jego napęd otwierania często zawodzi, co wymaga całkowitej wymiany. Wśród jednostek najbardziej kłopotliwy był kuszący trzy litrów T D I, szczególnie ze zrobotyzowaną automatyczną skrzynią biegów. Z silników benzynowych najlepszy jest prosty silnik o pojemności jeden i cztery dziesiątych litra. Osłony przegubów homokinetycznych często pękają i wycieka smar. Samo zawieszenie jest bardzo niezawodne. Bloki tulejowe pękają ze względu na wiek. Ich zmiana nie jest łatwa, bo są one wciśnięte w aluminiową ramę pomocniczą. Cewki zapłonowe są zamontowane na silniku. Mogą zostać zabite przez wysoką temperaturę i wibracje. Klimatyzacja może działać dziwnie z powodu awarii silnika sterującego amortyzatorami. Tuleje wahaczy tylnej osi dość szybko się psują. Można to odczuć poprzez nadmierne sterowanie rufą. Hamulce bębenowe tylnej osi ulegają zabrudzeniu i hamują słabo lub nierówno. Wysoka jakość i kilka problemów. W dzisiejszych czasach benzynowe A dwa rzeczywiście interesują się sobą. Dlatego te samochody są bardzo drogie w zakupie.